Hejka wszystkim, witam was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Wybaczcie, że jestem taka nieogarnięta, ale dosłownie przed chwilą wyszłam z łóżka, więc jakby jest to logiczne. Chciałam wam pokazać, że będę właśnie piła sok z pokrzywy. Zamówiłam z waszych poleceń, bo już kilka osób mi napisało, że właśnie sok z pokrzywy ma dużo żelaza. Nie mam niedoborów żelaza, mam e, trochę mało zapasów tego żelaza, e, no ale warto suplementować w takich naturalnych postaciach, e, więc wypiję sobie zaraz takiego szocika i nie wiem, jeszcze tego nie próbowałam, więc ciekawa jestem, jak to w ogóle będzie smakowało. I kupiłam ten sok z pokrzywy na stronie Delikatesy z Natury. Bardzo polecam wam tą stronę. Kupiłam też na tej stronie Coco Balsamico. Jest to taki sos balsamiczny kokosowy, który polecała u siebie Sara Cwalina. Od dawna chciałam go spróbować, bo ona go tak zachwalała, że pasuje do wielu rzeczy, że super z tofu, z sałatkami. Więc w końcu go zamówiłam i on jest naprawdę przepyszny. I zamówiłam sobie też jeszcze płatki drożdżowe, taki duży zapas, bo już mi się kończą, więc tutaj jest dwieście pięćdziesiąt gram, także na pewno na długo bardzo mi starczą. Bardzo fajne ceny miały te produkty, więc według mnie opłaca się tam zamówić. Podlinkuję wam tą stronę w opisie, żebyście mogli ją łatwo znaleźć, jeżeli potrzebujecie któregoś z tych produktów, albo zobaczcie sobie, bo są tam też różne inne fajne bioprodukty, taka zdrowa żywność i tak dalej. Biorę teraz tego szota otworzone. Tu mam miarkę do syropu, nie wiem ile tego wlać, nie wiem ile jestem w stanie tego wypić tak właściwie. Jezu, jestem taka spuchnięta z rana. Dzisiaj będzie bardzo fajny vlog, tak mi się wydaje, bo będę się szykować na imprezę. Więc zobaczycie, jak z tego oto czegoś zrobić coś pięknego. <laughs> Uwaga! Piję. Obrzydliwe, ale jak popiłam sokiem, to nie czuć. Smakuje dokładnie tak obrzydliwie jak pachnie, ale jest zdrowe, <laughs> więc polecam. Teraz biorę się za jakieś śniadanie, trzeba coś zjeść pysznego. No nie mogę z tych włosów, one są tak nieogarnięte. Zaraz je będę prostować, słuchajcie, nie martwmy się.
Witam Was serdecznie, jestem już po śniadaniu, mam już wyprostowane włosy, zrobiłam już część paznokci, miałam też przed chwilą angielski, więc trochę rzeczy zrobiłam. I teraz będę kończyła malować paznokcie i stwierdziłam, że w tym czasie, jak będę to robić, to opowiem Wam, co się u mnie działo ostatnio, bo nie nagrywałam przez cały tydzień. Ani nie nagrywałam, ani też w sumie nic nie montowałam. Po prostu miałam taki tydzień w ogóle niezwiązany z YouTube'em kompletnie, co było dla mnie bardzo dziwne i takie wręcz, bym powiedziała, trochę niekomfortowe momentami, bo mój normalny tydzień wygląda tak, że no praktycznie codziennie robię coś tam związanego z YouTube'em, ale też w tym tygodniu w sumie nie miałam czasu za wiele o tym myśleć, o YouTubie, bo słuchajcie, pisałam próbne matury. Pisałam próbne matury z wszystkich przedmiotów, oprócz polskiego rozszerzonego, bo mogliśmy wybrać tylko jedno rozszerzenie. A, no to oprócz polskiego rozszerzonego i angielskiego rozszerzonego. Pisałam tylko geografię rozszerzoną, bo chciałam się sprawdzić, bo w sumie jeszcze nigdy nie robiłam sobie nawet tak dla siebie na próbę arkusza z geografii. Co do matur, no to pisaliśmy tę próbną maturę z Operonem. Z tego co wiem, to dość sporo szkół ją pisało, ale nie wszystkie, więc jeżeli pisaliście, to możecie mi napisać w komentarzu, jak Wam poszła, czy jesteście zadowoleni, czy raczej nie. Bo jestem bardzo ciekawa. Mi poszła sama nie wiem jak, tak szczerze, bo jeżeli chodzi o polski, z polskiego był bardzo fajny temat wypracowania. Temat wypracowania to było, czy praca daje, czy praca gwarantuje człowiekowi szczęście. I do tego był fragment nad Niemnem, to był drugi temat i można było się odnieść tylko do tego fragmentu. Znaczy, można było się odnieść do całej książki, ale przede wszystkim do fragmentu. Dla mnie ten temat był bardzo prosty, bo ja dosłownie weekend przed tymi maturami trochę się przygotowywałam i właśnie sobie rozpisałam kilka motywów, do których wypisałam sobie lektury, które mi pasują, no i wypisałam sobie też motyw pracy. Więc no po prostu dla mnie to był temat idealny, bo miałam wszystko na świeżo jakby powtórzone i wiedziałam od razu, jakie lektury chciałabym użyć. No i jestem bardzo zadowolona z mojego wypracowania. Jestem bardzo ciekawa, jak ono zostanie ocenione przez nauczycielkę, bo no tak jak mówię, bardzo mi się podoba i uważam, że jest to jedno z lepszych moich wypracowań, no ale to wiadomo, to jest tylko moja opinia. Zobaczymy, co, co dostanę, w sensie no ile procent. Jeżeli chodzi o matematykę, wydawało mi się, że poszło mi całkiem nieźle, ale później się okazało, że pewne zadania były dość podchwytliwe i jednak nie poszło mi tak dobrze, jak sądziłam. <laughs> Chciałam sobie później posprawdzać odpowiedzi, ale ja bardzo wielu odpowiedzi już nie pamiętam zwyczajnie, więc no nie byłam za bardzo w stanie, czekam po prostu na, na wyniki i tyle. Angielski był prosty, wiadomo, banalny wręcz w niektórych zadaniach, aż sama się zastanawiałam, czy to jest takie banalne, czy ja po prostu jestem jakaś głupia i nie widzę, że to jest podchwytliwe. Jeżeli chodzi o geografię, no to <laughs> geografia była bardzo trudna dla mnie. Powiem Wam szczerze, że ja mam wrażenie, że nieważne ile się uczę, to moja wiedza z geografii i tak jest znikoma. I też mam wrażenie, że te zadania na maturze to w ogóle praktycznie nijak się mają do tego, co jest w książkach i tego, co się uczymy, bo to trzeba tak, no nie wiem. No trudne są te zadania, po prostu. Dla mnie są bardzo trudne, nie wiem jak dla innych w na moim rozszerzeniu, ale dla mnie no po prostu są niesamowicie trudne i dociera do mnie, że geografia jednak nie jest dla mnie. Staram się tym nie stresować i nie myśleć o tym za wiele, bo jest to dla mnie bardzo taki drażliwy temat, matur w ogóle cały. Jest to bardzo dla mnie takie, wiecie, stresujące i szczególnie w weekendy staram się o tym za dużo nie rozmawiać. Oczywiście mam z tyłu głowy, że muszę się przygotowywać i czasami w weekendy robię coś po prostu do tej matury, ale staram się za bardzo o tym nie rozmawiać z nikim, tak poza szkołą, bo już w szkole jest wystarczająco często poruszany ten temat. Najbardziej mnie denerwuje, słuchajcie, to, że no wiadomo, trzeba powtarzać do matury to, co było kiedyś w pierwszej klasie albo drugiej klasie, ale zwyczajnie nie mam kiedy tego robić, bo tych bieżących spraw jest już wystarczająco dużo. Ja po prostu cały czas się uczę na jakieś bieżące sprawdziany i kartkówki z matematyki, z polskiego, no z różnych przedmiotów i po prostu nie mam czasu powtarzać tego, co już kiedyś było. W ogóle dlaczego ja się tak dzisiaj szykuję, no bo i włosy wyprostowałam, i paznokcie maluję. To wszystko dlatego, że idę na melanżyk. <laughs> Melanżyk. Idę na imprezkę po prostu urodzinową. Bardzo się cieszę z tego powodu, bo już w sumie dawno nie byłam na żadnej imprezie. Trochę się stresuję, bo ja jestem ogólnie mało społecznym człowiekiem. Znaczy, jestem bardzo społeczna, bez ludzi nie jestem w stanie przetrwać, bo no po prostu źle to na mnie działa, jak nie spędzam czasu z innymi, ale ja mam taki problem trochę z nawiązywaniem nowych znajomości, a tam będzie dużo osób, których nie znam, więc gdzieś tam, no wiadomo, będę musiała się z nimi zapoznać i to jest dla mnie trochę stresujące, ale no zobaczymy, no mam nadzieję, że będzie fajnie, nie mogę się już doczekać. Pokażę Wam moje przygotowania dzisiaj, właśnie to jest taki vlog przygotowania na imprezę, dopiero teraz chyba to mówię. Pokażę Wam mój makijaż, mój outfit. W sumie nie ubieram się jakoś bardzo zjawiskowo, idę cała na czarno, w spodniach, <laughs> bo ja zawsze chodzę wszędzie w spodniach. Naprawdę okazji do zobaczenia mnie w sukience jest bardzo niewiele, bo ja praktycznie w ogóle nie chodzę w sukienkach. Mam trochę czerwoną buzię, ale będę robiła sobie maseczkę, jeszcze nie wiem jaką. Tu mam jakiś truskawkowy peeling, to nie. Tu mam jakąś hydrożelowa maska na twarz, szyję i dekolt, a tutaj mam też taką niby rozświetlającą, tylko że to jest peel off, więc może damy sobie tą. Odżywienie, ujędrnienie. Mamy godzinę czternastą trzydzieści, czternastą, szesnastą, szesnastą trzydzieści, więc mam pół godziny, żeby zacząć się malować, bo impreza jest na dziewiętnastą. No dobra. Nakładam. Dziwne to jest bardzo. To też ma jakieś drobinki. Kurde, jak ja sobie zrobię krzywdę przed tą imprezą, to nie będzie dobrze. Nic mi się nie stało od tej maseczki, na szczęście. Mam bardzo fajną taką wygładzoną skórę, co mi się podoba. No i co? Biorę się teraz za robienie make-upu. Okej, jak widać twarz już mam zrobioną. Dałam sobie dużo rozświetlacza, może nawet trochę za dużo, ale jest impreza, można. Teraz będę się brała za oczy, więc stwierdziłam, że może to nagram i szczerze mówiąc nie wiem kompletnie, co zrobić na tych oczach. Chyba po prostu pójdę typowo w brązę, no bo nie wiem, nie mam pomysłu. I chyba sobie użyję tej paletki.
Mam jakąś taką fajną paletkę, więc tutaj mam taki kolor Secret, on jest taki bardzo lekki. O ten w środku taki ładny. To stwierdziłam, że sobie go dam na całą powiekę, a później w załamaniu damy brązik, żeby tak przyciemnić. Dobra. Chyba widać różnicę, to jest trochę ciemniejszy. Teraz czas na jakiś ciemny. No to weźmy ten może In Sheets. Jakiś taki brązowy po prostu, najzwyklejszy. Uuu, ale to ma pigment, kurde, nie spodziewałam się tego i tak porządnie zamoczyłam. Hmm? Czy to widać? Jest ładnie? Chyba tak. I pomyśleć, że ja kiedyś się tak malowałam na co dzień. Pamiętam, jak kiedyś od mojej przyjaciółki dostałam taką paletkę. I słuchajcie, ja po prostu byłam zakochana w tej paletce i ja te kolory takie niecodzienne używałam na co dzień. Na przykład sobie robiłam takie pomarańczowe oczy. Albo żółte. Żółte to były moje ulubione. Żółte albo róż jeszcze robiłam często. Nie robiłam nic skomplikowanego, po prostu dawałam jeden kolor na całą powiekę i go tak blendowałam. I chodziłam tak do szkoły. Kiedyś mam wrażenie, że byłam dużo bardziej odważna, jakoś byłam taka bardziej też pewna siebie, nie miałam problemu, żeby zagadać do kogoś nieznajomego. I no tak na przykład poznałam Marlenę, że zagadałam do niej, chociaż w ogóle jej nie znałam. A teraz, teraz już się to nie zdarza. <laughs> Dobrze, czy ja chcę jakiś um, świecący tu dodać? Może dodam sobie jakieś złoto, tak na środek, bo ja lubię mieć świecące oczy. Rozświetlacz w kącikach to jest po prostu najlepsza rzecz ever, bo to tak fajnie otwiera oko, taki świeży się robi ten makijaż, mam wrażenie. To jest takie idealne dopełnienie, taka wisienka na torcie, jak da się tak... Kurde, nic nie widać, bo jest takie światło, nie wiadomo jakie, ale wiecie, o co mi chodzi. Teraz zrobię brwi, pomaluję oczy, dam sobie jakąś szminkę i pokażę wam się, jak już będę ready. Tak wygląda mój dzisiejszy outfit na tą imprezkę. Zwykłe, czarne, eleganckie spodnie. Trochę się wszystko zlewa przez to, że jest takie czarne. Czarna bluzka, do tego naszyjnik, jakaś bransoletka, kolczyki. I to tyle. Pewnie na to założę ramoneskę, żeby mi nie było zimno na dworzu. Już cały makijaż mam skończony, jestem tak naprawdę gotowa do wyjścia. Więc czekam na Julię, bo jedziemy razem. Muszę jeszcze wypisać życzenia. Taką kupiłam fajną kartkę. Uważam, że taka no z humorkiem. Tutaj w środku też całkiem śmieszne życzenia, także myślę, że ładna. W ogóle to muszę wam pokazać, co już sobie postawiłam w moim pokoju na półce. Dziadka do orzechów. Zobaczcie, jaki on jest malutki w porównaniu do Baza Astrala. <laughs> No jest naprawdę maciupki, dosłownie taki mały. Więc prawdopodobnie ktokolwiek wejdzie do mojego pokoju, to nawet go nie zauważy. Ale ważne, że ja go widzę. Jest to moja pamiątka z Niemiec, z takiego sklepu świątecznego, który miał właśnie mnóstwo po prostu pięknych ozdób świątecznych i ja jak tam weszłam, to normalnie utonęłam. Ale wszystko było bardzo drogie, jednak no jak zobaczyłam tego dziadka do orzechów, no tak mi się spodobał, że już później żadna inna rzecz w tym sklepie tak bardzo mi się nie podobała. I stwierdziłam, że no muszę go wziąć, muszę go kupić, to będzie taka moja W sumie jedyna pamiątka z Niemiec, którą przywiozłam dla siebie. Nie za bardzo niemiecka, ale bardzo mi się kojarzy z tym wyjazdem. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej, to jest na moim kanale vlog z tego wyjazdu. Okej, myślę, że będę powoli kończyć tego vloga, no bo zbieram się niedługo na imprezę, no i tam już nic nie będę nagrywać, idę się po prostu dobrze bawić. E, także dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że taki krótki vlog w sumie Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczki w górze, będzie mi bardzo miło, bardzo to doceniam. A tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmie na moim kanale. Na razie!